Wiersze żyją, kiedy są czytane, słuchane, śpiewane i malowane. Wojciech Majkowski, Totus Alius. Kreślisz krzywe linie wyginające w łuk naszą czasoprzestrzeń. Stawiasz nasze tu i teraz na wstędze Möbiusa, a kiedy choć to niemożliwe, znajduje z niej wyjście. Zakreślasz wokół mnie krąg miłości, próbując uwięzić mnie w nim na zawsze. Tymczasem ze mnie typ kanciasty. Nie wpasowuje się w figury miękkie, w żadne powierzchnie jednostronne, choćby najpiękniej wykreślone kobiecą ręką. Odrzucam każde ograniczenie. Jestem inny. Jestem obcy. Jestem alius. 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 Totus alius. Czytał Bogdan Dmowski.